Tak dzisiaj ćwiczy Kuba. Niestety nie dotarł do nas dzisiaj Robert, ze względów zdrowotnych. Pozdrawiamy Roberta. Tak, Kuba, pozdrawiamy Roberta? Powiedz pozdrawiamy. Kuba. Powiedz pozdrawiamy Roberta. No powtórz. Pozdrów Roberta, Kuba.
Pozdrawiamy Roberta.
Tak jest. I życzymy zdrowia.
Ja.
Powiedz zdrowia.
Zdrowia.
Życzymy.
Życzymy zdrowia. Życzymy zdrowia.
Co robisz, Kuba?
Biegam na orbitrek.
Super. Lubisz biegać?
Lubię się.
Lubię.
Lubię biegać. Lubię. Lubię.
Wiemy, Kuba, wiemy.